Arsenal pokonał PSG 2-0 i po tym meczu pojawia się tutaj sporo pytań, mianowicie po pierwsze, jak to spotkanie w ogóle wyglądało, po drugie, dlaczego PSG miało gigantyczny kłopot, po trzecie, jak to się stało, że słowo pozycja w przypadku Arsenalu nie jest już aż tak istotne. O tym wszystkim i nie tylko dzisiaj sobie pogadamy. Przede wszystkim, jak w ogóle wyglądało to spotkanie. Od tego warto zacząć, odwołując się do statystyk, bo one dobrze oddają, wydaje się, cały przebieg tego meczu. To znaczy, patrząc na liczby, tak jak widzicie, PSG oczywiście ma przewagę w posiadaniu piłki, ma przewagę, gdy mówimy o strzałach, ma przewagę, gdy mówimy o podaniach i to naprawdę gigantyczną, zagłębiając się nieco bardziej w te statystyki ofensywne, które są podawane przez Optę, tak jak widzicie, więcej wejść w strefę ataku, więcej wejść także w pole karne, więcej kontaktów z piłką, właśnie gdy mówimy o polu karnym przeciwnika, natomiast to wszystko nie przełożyło się zupełnie na szanse. Paryżanie oddali dziś 10 strzałów, to wpisuje się dobrze w trend z poprzedniego sezonu, gdzie w trzech ostatnich meczach oddali około 70 uderzeń i nie zdobyli gola, właśnie gdy mówimy o Lidze Mistrzów. Dziś było podobnie, a Arsenal skupił się na tym, żeby w pierwszej połowie zdobyć bramki i zamknął tym samym spotkanie. Natomiast w grze Arsenalu dużo więcej rzeczy było naprawdę imponujących. Po pierwsze, kwestia pressingu, to znaczy, tak jak widzicie, często Arsenal podchodził w miarę wysokim pressingiem właśnie do Paris Saint-Germain, natomiast to jest dość istotny obrazek. Tak jak widzicie, tutaj nie było żadnej niedowagi, bardzo często nawet tak jak tutaj choćby William Saliba wychodził bardzo wysoko za swoim zawodnikiem, a to pozwalało Arsenalowi zamykać całkiem szczelnie PSG. Nawet jeśli PSG teoretycznie mogło sobie pozwolić na to, żeby wyjść wyżej, no to i tak Arsenal był ustawiony w dość ciekawym ustawieniu, nietypowym dla piłkarzy Mikela Artety. Bo najczęściej Arsenal presuje w kształcie 4-4-2, natomiast tutaj w meczu z PSG postawił na powiedzmy system 4-2-4 bądź też 4-3-3. Tak jak widzicie, ta pozycja Gabriela Martinellego jest zawieszona. Natomiast dlaczego ona jest zawieszona? Właśnie dlatego, żeby PSG tam grało piłkę i to właśnie w tym sektorze boiska Arsenal bardzo dynamicznie doskakiwał do Paryżan. Tak jak widzicie, między innymi po tych statystykach od MarkStats, głównie właśnie tam Arsenal zaliczał masę odbiorów. Bardzo często PSG traciło posiadanie piłki właśnie w tamtym sektorze boiska, co doprowadziło też do kilku sytuacji kanonierów. Też, żeby nie było, to nie jest tak, że PSG w tym meczu nie miało swoich szans. Była choćby poprzeczka, była także sytuacja, gdzie w słupek strzelił Nuno Mendes. To jest jedna z niewielu okazji, kiedy dali się ograć piłkarze Arsenalu, bo właśnie wtedy w sytuacji 2 na 2, gdzie najczęściej takie obrazki kończą się przynajmniej spowolnieniem ataku i ostatecznie wycofaniem piłki przez rywali Arsenalu. Tutaj udało się Nuno Mendesowi i Barcoli ograć Sakę oraz Timbera, a następnie właśnie z dystansu uderzył Nuno Mendes i piłka trafiła w słupek. To dobrze oddaje między innymi taki wskaźnik jak XT, czyli oczekiwane zagrożenie. Wiem, że to jest dla wielu, powiedzmy, antypiewców statystyk coś, co jest zupełnie wymyślonego, natomiast pod tym kątem tutaj PSG było niemalże równe, gdy mówimy o Arsenalu, ale pod kątem jakości samych szans Arsenal był zdecydowanie lepszy i warto też zwrócić uwagę na to, dlaczego tak było. I tutaj dochodzimy niewątpliwie do głównego tematu tego filmu, to znaczy do słowa pozycja. Często nawet w polskim systemie szkolenia, czego też byłem w pewnym stopniu świadkiem jako chłopak, który często grał w piłkę, skupiamy się na tym, gdzie grać, jak to wygląda, jestem prawym obrońcą, jestem prawym skrzydłowym. Gdy mówimy już o Arsenalu, tutaj wydaje się, że w ostatnich meczach zupełnie czegoś takiego nie ma, tak jak widzicie między innymi po tym obrazku, który jest, prawdę mówiąc, zupełnie abstrakcyjny. To znaczy tutaj na pozycji teoretycznie środkowych pomocników, tych bardziej ofensywnych, występują Riccardo Calafiori, czyli potencjalnie stoper, ale w tym meczu lewy obrońca, oraz Timber, który także może grać i na stoperze, i na prawej obronie. W tym meczu był prawym obrońcą, a tutaj byli obaj w środku pola. I wiem, że często odwoływałem się do tego cytatu Mikela Artety w lato. Ten, kto subskrybuje mój kanał od dłuższego czasu, ten pewnie pamięta choćby film o Riccardo Calafiorim, gdzie właśnie wyciągnąłem tę wypowiedź z lata 2023 roku, kiedy to przychodził do Arsenalu Jurrien Timber i właśnie w taki sposób wypowiadał się o nim Mikel Arteta, wspominając, że to jest piłkarz, który daje dużą elastyczność Arsenalowi oraz że umiejętnie umie zajmować rozmaite strefy na boisku. To jest coś, co niewątpliwie wnosi Holender do gry Arsenalu, bo tak jak widzicie między innymi w tej sytuacji, kiedy Arsenal rozgrywał od bramki, dostał piłkę Thomas Partey, nieco spóźniony był ten pressing Paris Saint-Germain, a następnie poprzez to, że po pierwsze Calafiori ściągnął na siebie uwagę jedynego defensywnego pomocnika Paryżan, Timber miał masę wolnej przestrzeni. No i tutaj Arsenal bardzo wpłynnie wprowadził piłkę w strefę ataku, ale tego nie byłoby, gdyby nie właśnie Timber. Zresztą tego typu sytuacje były powtarzane także w ostatnim meczu ligowym Kanonierów, gdzie absolutnie zgnietli oni Leicester City. Co prawda nie widać tego po wyniku końcowym, bo tutaj było 4-2, natomiast patrząc już na same statystyki, wydaje się, że jak najbardziej oddają one przebieg tego meczu. Zresztą każdy, kto oglądał właśnie tamto spotkanie, wie doskonale, jak to wyglądało. Ale dlaczego tak to wyglądało? Wiadomo, że Leicester to jest w pewnym stopniu beniaminek, ale tego wszystkiego nie byłoby, gdyby nie świetna postawa i Calafioriego, i właśnie Timbera. Bo ci piłkarze są zupełnie nieprzywiązani do swoich pozycji, mają nieprawdopodobną inteligencję boiskową i prawdę mówiąc to jest coś, czego spodziewałem się i po jednym, i po drugim, natomiast nie spodziewałem się, że dojdzie do tego aż tak szybko. Tak jak widzicie, między innymi w tej sytuacji w 13 minucie Calafiori był ustawiony jako teoretycznie środkowy pomocnik. Zresztą za chwilkę, gdy dostał piłkę zwrotną, zagrał naprawdę idealną futbolówkę na nos do Gabriela Martinellego, kiedy ten nie wszedł w pojedynek 1 na 1, tylko poczekał chwilkę na swoich kolegów. Calafiori za momencik był już w polu karnym, właśnie zajmując odpowiednią przestrzeń. To samo można powiedzieć o Timberze, który w wielu sytuacjach, między innymi tak jak choćby w tym obrazku, był ustawiony jako defensywny pomocnik, a partnerował mu nie kto inny jak Calafiori. Jeszcze kiedy indziej, chwilkę później w tym spotkaniu Timber był ustawiony jako środkowy napastnik i wbiegał w pole karne. Z kolei pod koniec pierwszej połowy był na pozycji Martina Odegaarda. To wszystko skutkowało tym, że Arsenal bardzo umiejętnie omijał pressing Paris Saint-Germain i był w stanie dochodzić do coraz groźniejszych sytuacji, zwłaszcza pod kątem, nie mówię nawet powiedzmy tworzenia stuprocentowych szans, tylko głównie pod kątem omijania właśnie tego pressingu i wchodzenia w strefę ataku. Tak choćby było, gdy mówimy o bramce, kiedy to Calafiori schodząc do środka zwrócił na siebie uwagę piłkarzy Paris Saint-Germain i zupełną wolność po lewej stronie miał Leandro Trossard, który niemalże od połowy boiska biegł de facto sam. Za momencik wrzucił piłkę do Kaja Havertza i ten strzelił bramkę na 1-0. Swoją drogą odnośnie Kaja Havertza możecie mi dać znać w komentarzu, kto był waszym piłkarzem meczu, natomiast mój głos chyba poleciałby właśnie na byłego piłkarza Chelsea. Był niesamowity pod kątem pressingu, pod kątem odbiorów, pod kątem tego, jak pracował także z piłką przy nodze dla Arsenalu. I tutaj też to jest dość ciekawy wątek, albowiem Kai Havertz jako piłkarz, który nominalnie jest teoretycznie napastnikiem, w ostatnich dwóch meczach również zajmował nietypową rolę. Tak jak widzicie, to był zawodnik, który między innymi w meczu z Leicester City był na prawym skrzydle. Podobnie było, kiedy spojrzymy sobie na jego mapę podań w spotkaniu z Paris Saint-Germain, za które zresztą dostał nagrodę MVP. Tutaj, tak jak widzicie, nie ma mowy o czymś takim jak stała pozycja. No ale pytanie, w czym taka wymienność pozycji pomaga Arsenalowi właśnie w meczach takich jak Paris Saint-Germain czy Leicester, czyli rywale z dwóch zupełnie innych półek. Poza tym, że to jest oczywiście nieprzewidywalność, że także rywale mają mętlik w głowach momentami, pozwala to Arsenalowi na eksponowanie największych atutów swoich piłkarzy, którzy z każdym tygodniem będą rozumieć się coraz lepiej. Dobrze pokazuje to między innymi ta sytuacja, kiedy to Calafiori jest w środku pola, a Declan Rice jest ustawiony nieco szerzej. Często mówiłem o tym w poprzednim sezonie, że problemy Arsenalu, zwłaszcza w pierwszej części tamtej kampanii ligowej, wynikały z tego, że nie było choćby Timbera, że nie było choćby Thomasa Parteya, czyli piłkarzy, którzy umieją grać wewnątrz bloku rywali. Z kolei Declan Rice często schodził poza blok defensywny przeciwników, tak żeby mieć ich przed sobą, piłkę przed sobą, a niekoniecznie musieć ją przyjmować z przeciwnikiem na plecach. To spowalniało ataki Arsenalu, ale kiedy do jedenastki wskoczył Jorginho, nagle tego problemu nie było. No a tutaj, tak jak widzicie, poprzez to, że jest Calafiori w środku pola, on zajmuje tę przestrzeń, nagle okazało się, że Declan Rice jest w stanie eksponować swoje największe atuty. Jednocześnie wydaje się, że pomaga to także choćby Gabrielowi Martinellemu, to znaczy na przykładzie meczu z Leicester City. Tak jak widzicie, w jednej sytuacji to Martinelli jest na skrzydle, a Trossard jest w środku pola. Z kolei gdy mówimy o tym, jak to wyglądało ledwie kilka sekund później, bo 9 sekund później, tutaj już Martinelli był bliżej osi boiska, a Trossard był bliżej flanki. Tej rotacji po lewej stronie brakowało często Arsenalowi właśnie w poprzednim sezonie, kiedy Martinelli zaliczył bardzo duży zjazd jakościowy względem poprzedniej kampanii ligowej, kiedy strzelił 15 bramek. W poprzednim roku nie można było mówić o takich liczbach, natomiast właśnie też takie rotacje, także ten wbiegający Calafiori pomogły Martinellemu między innymi na zdobycie bramki w meczu z Leicester City, gdzie był on ustawiony tak naprawdę jako środkowy napastnik. Z kolei w drugiej sytuacji, kiedy zaliczył już asystę do Leandro Trossarda, tak jak widzicie, Martinelli był nominalnym lewym skrzydłowym, a to Trossard był napastnikiem. Coś takiego powtarzało się także w meczu z Paris Saint-Germain i Arsenal miał z tego wymierne korzyści. Jednocześnie nie można nie wspomnieć po tym meczu o tym, jak świetny w obronie jest Arsenal, chociaż oczywiście PSG, tak jak już mówiłem, swoje szanse miało, natomiast kiedy Arsenal zamknął się na swojej połowie w tym kompaktowym bloku obronnym, co można było obserwować tak naprawdę od początku drugiej połowy aż do jej zakończenia, nie było szans na to, żeby się jakoś przez ten mur przebić, tym bardziej, że w Paris Saint-Germain wydaje się brakuje powiedzmy piłkarzy z takim indywidualnym błyskiem. Brakowało w tym meczu także Ousmana Dembele, czyli zawodnika, który potencjalnie mógłby wprowadzić nieco chaosu. Pewnie powinien być dla PSG karny w końcówce, natomiast to jest już kwestia niedyskusyjna. Niezależnie od wszystkiego Paryżanie nie byli w stanie właśnie rozmontować tej defensywy Arsenalu, co idealnie pokazuje między innymi mapa podań Vitinhi. Tak jak widzicie, większość z nich to są zagrania dookoła, no i można sobie tylko wyobrazić to, gdzie właśnie, bazując na tym obrazku, stoi Arsenal. To byłaby pewnie mniej więcej ta strefa i jeśli spojrzy się na obrazki z meczu, dokładnie tak było. Przepraszam, że w tym filmie nie ma zbyt wielu wypowiedzi szkoleniowców, czy także, że nie ma choćby cytatów pomeczowych, natomiast nagrywam to od razu niemalże po meczu, bo jest 23:20, zatem też nie chciałbym tutaj tego materiału przedłużać, żeby nie utrudniać życia moim współlokatorom. Zatem jeśli Wam się podobało, to poproszę Was o pozostawienie łapki w górę, potencjalnie komentarza, dajcie mi znać swoją drogą, co Wy sądzicie o tym meczu i mam nadzieję, że takie podsumowania Wam pasują. Ostatnio pojawił się komentarz, czy będą podsumowania Ligi Mistrzów. Nie wiem, czy będą zawsze, ale dzisiaj się udało. Zatem trzymajcie się, dzięki wielkie za uwagę i pewnie o Arsenalu i właśnie o Calafiorim i Timberze wleci coś dłuższego już niebawem. Natomiast na ten moment to jest to. Dzięki wielkie, siemano.